Do Discorda od podstaw. Ogólnie to mogę sobie zrobić serię, tylko powiedzmy niech będą dwa komentarze pod tym filmem, że tego chcecie. A więc najpierw uruchamiamy program Discord Bot Maker, bo na tym będzie najłatwiej. Można go zainstalować na Steamie. To musicie to mieć. Następnie uruchamiamy y, stronę discord kropka com. Nie wiem, czy mam, dobra. Tak będzie to wyglądać. O. Wchodzimy na sam dół. To jest dla deweloperów. Tutaj Applications i New Application. Nazywacie sobie, jak wam się podoba. Można dodać tutaj awatar. Dobrze, następnie no tutaj można dać opis jakikolwiek. Następnie no, zapisujemy. Następnie naciskamy zakładkę bot, add bot, yes, do it. Teraz już bot. Musimy zresetować token. U was prawdopodobnie tego nie będzie, ale ja mam coś zrąbane. Następnie kopiujemy ten token. Naciskamy settings, ustawienia i tu wklejamy token. I już bot jakby będzie bot przypisany do tego. Żeby go zaprosić, nacisnę tutaj U R L Generator. Tu wybieramy bot. Tu można wybrać, jakie on ma mieć uprawnienia. Damy administrator, żeby tyle tego nie robić. Kopiujemy, wklejamy w kolejne okienko. I wybieramy serwer, na który mamy zaprosić naszego bota. Widać, że się zautoryzowało. Teraz włączę Discorda. Jak widać, bot już jest na serwerze. Teraz znowu włączamy sobie program. I zaczniemy od najprostszej komendy, jaka może być, czyli wysłanie wiadomości. Tutaj create new command. Jak mamy już nową komendę, to sobie nazywamy, jak ona ma brzmieć. Ja sobie nazwę kot. Tu można ustawić command tag, czyli i co ma być przed komendą, żeby bot odpowiadał. Można dać na przykład nic.
Ale dam sobie wykrzyknik. Tak właściwie to bot już jest gotowy. Tutaj można wybrać, czy ma jakie mają być restrykcje, czyli gdzie ma wysyłać, na, albo na samym serwerze, tylko, yy, tylko właściciel i tylko w wiadomościach prywatnych. Można zrobić none i będzie wszędzie odpowiadał. Jakie permisje są do tego potrzebne, też można dać none. Tu będzie odpowiadał wiadomość. Create action. If. Możemy sobie odpalić. Tutaj tym będzie wtedy takie okienko i napisze nam, że bot jest gotowy, albo jak będą jakieś błędy, to nam je wyśle. Teraz idziemy. Jak widać, jest aktywny. Idziemy na Discorda i wpisujemy komendę. I jak widać, bot odpisuje. Można z caps lockiem, jakkolwiek, i będzie nam odpisywał. Mogę jeszcze do niego napisać tak, żeby udowodnić, że działa wszędzie. No. To takie wprowadzenie do ogólnie botów. Jak chcecie więcej, to dwa komentarze zobaczę i już nagrywam kolejny.